Którzy mieli przekazać, że rozpoczynamy wielki pobór i przygotowujemy się do ostatecznej wojny. Widząc, do jakiego dobrobytu doprowadziłem, wiedziałem, że nie jest to czas na żadne ustępstwa. Wyruszyłem wraz z moją armią stłumić wszystkich wrogich lordów i pokazać im, dlaczego wypowiedzenie mi wojny było głupim pomysłem. Kiedy przemierzałem moje włości, miałem sporo okazji do udowodnienia, dlaczego to właśnie moje państwo stało się potęgą. A kiedy to moi wasale prowadzili operację militarną na południu, udałem się w stronę północną, gdzie czekał mnie ostatni bastion Sturgów. Wiedziałem, że zdobycie go będzie równało się z ugaszeniem tej małostkowej rebelii. Zamek ten posiadał żałosną liczbę obrońców. Kazałem inżynierom przygotować drabiny oraz dałem moim ludziom czas, by odpoczęli przed walką. Następnego dnia ruszyliśmy z drabinami na mury zamkowe. Obrońcy nie mieli żadnych szans, by móc nas odeprzeć. Sturgowie walczyli desperacko, ale było to za mało, by móc poradzić sobie z moimi oddziałami. Po pokonaniu ochotniczej armii rozpoczęliśmy poszukiwania ostatnich przywódców rebelii, a kiedy ich znaleźliśmy i spacyfikowaliśmy, zamek zmienił barwy i od teraz teren ten należał do mnie. Kilka tygodni później dotarłem do ostatniego zamku Imperium, który już był oblegany przez moich szlachciców. Zdecydowałem się dołączyć i wspomóc ich. W wyniku bitwy może to nie zmieni, ale okazja zobaczenia własnego króla na oczy, który walczy ramię w ramię z własnym ludem, zawsze budowało poczucie obowiązku i dumę mojego państwa oraz ludu. Przez obecną sytuację coraz więcej lordów decydował się dołączyć do mojego królestwa, a moim obecnym celem była eliminacja Huzajtów. Moich trzech głównych lordów prowadzili trzy wielkie armie na południu, walcząc za Serajami i osłabionymi fortyfikacjami Huzajtów, kiedy to ja atakowałem od północy. Zmusiliśmy przez to wroga do podzielenia siły armii na różnych frontach. Chciałbym powiedzieć, że podboje kolejnych miast oraz zamków były czymś ekscytującym, ale zacząłem odczuwać coraz to większe znużenie. Od ponad 10 lat nieustannie walczę i powiększam tereny królestwa. Przez ten czas widziałem naprawdę sporo rzeczy. Może to jest odpowiedni czas, by zakończyć działania militarne i skupić się na ekonomii państwa, chociaż nie mogę się teraz zatrzymać. Wszystkie obowiązki i sprawy należy doprowadzić do samego końca. Odcinaliśmy huzajską ludność od wszystkiego, co mogliśmy, by złamać ich ducha walki, a po kilku tygodniach mogłem zobaczyć efekty. Mniejsza ilość ochotników na murach. Wrodzy byli mniej chętni do ataków z lasów i stepów, mniej partyzanckich wojsk. Z kolei większość mieszkańców wyglądała, jakby pogodziła się z losem.
Dostałem raport od Szarego Gońca, z którego wynikało, że miasto Chuzajczyków na południu upadło, a Serajów jest blisko poddania się. Zostało ostatnie miasto i ostatni buntownicy do powstrzymania i będę mógł wyruszyć dalej. Oblężenie rozpoczęliśmy jak zawsze, a w oczach moich ludzi było widać determinację. Trudno było stwierdzić, czy to przez wydarzenia, które wydarzyły się podczas niemożliwej do wygrania bitwy, a faktem, że to ostatni bastion wroga. Cóż, może przyczyna składała się z tych dwóch aspektów, a może powód był kompletnie inny. Kiedy zajęliśmy mury oraz dziedziniec, wrogowie skryli się w kasztelanie, co tylko przedłużyło to, co było nieuniknione. Miasto padło na kolana, a ja, widząc chuzajskich przywódców, zdecydowałem się podpisać z nimi pakt. Przeżyją i zachowają część tytułów, ale będą mi płacić ogromne cło. Oczywiście zgodzili się na to. A teraz ostatnim wrogiem do pokonania był sułtan i jego pustynne królestwo. Początkowo oponent stawiał ogromny opór i chętnie wychodził na starcia na otwartym polu. Jednak po kilku porażkach zdecydował się na defensywę. Z kolei to ja wraz z moją armią nigdy nie przepuszczaliśmy okazji do walki. Wiedziałem, że ułatwi mi to w przyszłości podboje miast. Nawet podczas przemarszu, kiedy zobaczyliśmy wroga na odległym horyzoncie, ruszaliśmy na niego w szybkim szyku. Wydarzenia te doprowadziły nie tylko do utraty wojsk przez Aserajów, ale co ważniejsze, udało nam się szybko złamać ich ducha, przez co ludność nie chciała walczyć, a my zdobywaliśmy większość wiosk oraz miast bez jakiejkolwiek walki. Koniec końców zorganizowałem strategię militarną, która polegała na 5 armiach. Sam prowadziłem jedną od strony zachodniej, skupiając się na kluczowych punktach wroga. Również od zachodniej strony były prowadzone kolejne dwie armie, które miały za cel prowadzenia długich oblężeń miast i zmuszania ich do poddania się. Ostatecznie mogli je zdobywać, byle jak najmniejszym kosztem własnych wojsk. Z kolei od wschodniej strony moich pozostałych dwóch lordów prowadziło ogromne armie, które były bardziej liczne, a ich zadanie nie różniło się niczym od wcześniej wspomnianych wasali. Z moich raportów wynika, że sprowadziliśmy na ziemię wroga około 4000 zawodowych żołnierzy. Tak jak się spodziewałem, miasta oraz zamki szybko zmieniały strony. Z kolei ochotnicza i lekko uzbrojona armia sułtana miała duże problemy z ciężko zbrojną zawodową armią. Warto dodać, że nasze ponad dziesięcioletnie zmagania wojenne doprowadziły do wyłonienia najlepszych dowódców oraz do opracowania najlepszych strategii i stworzenia najlepszej armii.
Kiedy zdobyliśmy stolicę, sułtan musiał coś zrobić. Postanowił więc wziąć odwet i sam rozpoczął oblężenie dawnych miast, co z kolei doprowadziło go do odsłonięcia się na cios i tylko przyspieszyło etap oraz moment, w którym go złapaliśmy. Powiedzeniem, że pustynne tereny były dla nas niebezpieczeństwem, byłoby kłamstwem, ale pustynne tereny były również niebezpieczeństwem dla ich mieszkańców. Moi łucznicy posiadali łuki o znacznie dalszym zasięgu, przez co sialiśmy wielkie straty w szeregach wroga. Posiadałem również w tym czasie ogromną armię kawalerii. Lance opadły i siały niszczenie w linii wroga. Rozbite oddziały miały jeszcze większy problem z poradzeniem sobie z moją piechotą. Kiedy zdobyłem zamek w Barry Hall, moi wasale byli bliscy zdobycia przedostatniego miasta oraz zamku. Po zdobyciu ich wyruszyliśmy na podbój ostatnich dwóch kluczowych celów. Dostałem również list, w którym poinformowano mnie, że Huzajczycy się zbuntowali, odbili miasto, a obecnego tam pana wyeliminowali w upokarzający sposób. Czułem, że gniew zbiera się we mnie. Niepotrzebnie darowałem im wtedy. Powinienem doprowadzić ich los do samego końca. Jednak nie mogę teraz zadziałać zbyt pochopnie. W pierwszej kolejności muszę skupić się na natarciu na zamek. Miałem ponad 2000 oddział, kiedy to obrońców było zaledwie 100. Nie minęła godzina, a w mieście bili na dzwony, na znak, że miasto zostało zdobyte. Nie było czasu na odpoczynek. Wyruszyłem na ostatnie miasto. Zdecydowałem, że jeden lord ma zostać ze mną i pomóc mi w zdobyciu go, kiedy to pozostali lordowie mają się udać w stronę Huzajtów i przygotować oblężenie, po czym zamknąć ich w tym zamku jak szczury w klatce. Podczas oblężenia okazało się, że są tam wszyscy pozostali lordowie Aserajów. Była to wspaniała informacja, ponieważ mogłem upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Po eliminacji dowódców i zawodowej armii, ochotnicy i mieszkańcy uciekali i poddawali się. W samym kasztelu zabunkrowali się lordowie, jednak dużo im to nie dało. Kto by pomyślał, zaledwie kilka godzin i miasto należy już do nas. Wszystkie pustynne prowincje od teraz należały do mnie, ale wiedziałem, że został ostatni wróg do rozprawienia się. Zwołałem największą armię, jaką dotychczas udało się zwołać. Następnie ponad 3000 armia ruszyła zdobyć te miasto. Dzień ten został krwawo zapamiętany. Nikt tego dnia nie przeżył, ani rycerz, ani chłop, ani wieśniak. Nawet żadna mucha nie miała prawa ujść z tego miasta.
Wyciągaliśmy wroga ze wszystkich miejsc. Nie mogli się schować przed nami, a ja miałem armię oraz fundusze, więc jeśli nastałaby potrzeba, zburzyłbym te miasto, cegła po cegle, by odnaleźć każdego Huzajczyka. Po całym dniu walk miałem już tego wszystkiego dość. Miasto opustoszało, a następnie kazałem je spalić i zasypać ostrzałem z trebuszy. Nie chciałem nawet na nie więcej patrzeć. Teraz czekała mnie ostatnia rzecz do załatwienia. Dopilnowałem losy każdego huzajskiego generała, szlachcica, dowódcy osobiście. Każdy się zgodzi, że 11 lat mojej agresywnej polityki doprowadziło do mnóstwa nieszczęść i smutków, ale potem nastał czas wielce oczekiwany. Czas pokoju, gdzie wszystkie miasta rozpoczęły wielki rozwój. Czasem zdarzały się bunty, ale nie miały one większego znaczenia niż atak na karawanę przez bandytów. W samej stolicy zorganizowałem wielką ucztę, gdzie pojawił się każdy wasal, a potem ogłosiłem jeszcze ostateczną mowę i poszedłem wreszcie na zasłużony odpoczynek. Cóż, po 11 latach walk chyba mi się należy. Zapytacie, czy to koniec historii? Otóż tak, ale czasem coś musi się skończyć, by coś nowego mogło się rozpocząć.